Witam serdecznie w kolejnym odcineczku Bożym na moim kanale, z tej strony oczywiście Janinka Bosia. Ej, dzisiaj ze mną jest mój ej, wspierający Matis Szefito.
Witam serdecznie.
No i słuchajcie widzowie, ej, dzisiaj jesteśmy w odwiedzinach u Matisa ej, na jego gospodarstwie, już właśnie dojeżdżamy. Kurczę, tylko problemy mieliśmy, godzinę próbowaliśmy się połączyć, ja ani ja nie mogłam dołączyć do Matisa, ani on do mnie. No i zrobiliśmy tak, że on po prostu mi e, wysłał sejwa. Cholera bita, jeździć nie umieją dranie. E, no i obejrzymy sobie tego sejwa Matisa, a Matis będzie nam tutaj opowiadał tak e, zdalnie, no bo nie za bardzo może z nami być. Czekaj, to tędy się wjeżdża, ja chyba źle pojechała.
Nie, jeszcze trochę prosto i można tutaj czego obok tak trochę na prawo, obok płotu przyjechać.
A, dobra. W ogóle zobaczcie, Matis w takim niestandardowym miejscu wybudował tą gospodarkę, bo tutaj ta podstawowa to jest w ogóle tutaj, a on gdzieś tutaj, widzicie, w mieście, w mieście się wybudował.
Chociaż można było trochę dalej pojechać.
Ty, i co tu nie ma wjazdu, Matis?
Można przez krzaki trochę przejść, albo się cofnąć i przez drogę pojechać, bo tam jest chyba kiszonka.
Nie, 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 to, to my przez drogę po Bożemu, bo ja źle skręciłam. To już wracamy.
To trochę za wcześnie Janinka pojechała.
Aha, no dobra, dobra, to właśnie mi się trochę pomyliło. No, dobra, dobra, to już jadę.
O, bo tam już widać budynki. Nawet.
Yy, ale w ogóle yy, to jest takie... I tutaj? Tu nie.
I tak, o tutaj o będzie, za płotem.
Dobra, no fajnie. To jest takie trochę większe gospodarstwo. Ty, co tu się przez silos przejeżdża?
A czy to jest taki tylny po prostu wjazd, no to to już nie moja wina jest tego.
Ale jaja, to gdzie tu jest taki właściwy wjazd?
Po drugiej stronie.
Dobra, czekaj, pooglądamy sobie maszynki. Kurczę, te siewniki to takie nie za małe.
No oczywiście, że nie.
Ja nie mogę. Tutaj przyczepa samozbierająca do kostek. Yy, tutaj rozsiewacze, rozsiewacze do nawozu, siewniki oczywiście najwyższej klasy. Kostkarka Krona, proszę, kultywatory. Dobra, idziemy dalej, ale w ogóle fajnie jest ogarnięte to gospodarstwo, ładnie, tu jest tak wszystko ciasno poustawiane, podoba mi się to. Tutaj co mamy? Yy, przyczepę do...
Samozbierająca.
To jest samozbierająca, ona nie ma podbieraka.
A nie, to jest przyczepa, przepraszam, to nie samozbierająca.
To jest przyczepa do kiszonych chyba, nie?
I ogólnie do wszystkich innych y, zbóż.
Tu mamy zagrodę dla owiec. trzydzieści sztuk. No, całkiem, całkiem. Dobra, patrzymy. Pierwsza wiata. Kombajny.
I to też nie byle jakie sieczkarnia. W ogóle jaka mała sieczkarnia jest przy tych klasy, przy tym klasie i John Deere. Mała się wydaje.
No, ale
Tutaj druga. Dobra, idziemy dalej.
takie małe to nie wiem.
Oczywiście wszystko pod dachem, nie pod chmurką, broń Boże. Silosy, skurczybyki wielkie. Podobają mi się w ogóle te płoty takie yy, betonowe z tym żywopłotem. Ładnie to wygląda. Dobra, ale idziemy dalej.
No.
Pługi. Ale tu wszystko jest po dwie sztuki, ja widzę. To jest przy...
No bo jak się leci, to się leci grubo.
No ja, no właśnie o to chodzi. Kurczę, wiat, wiaty duże.
Jak jest akcja, to trzeba ułatwić sobie życie trochę.
O, tu jeszcze wiatka niewykorzystana, na pewno tu będzie, no można wpierdzielić jakieś nasionka, nawozy i w ogóle, nie?
No, tam będą najprawdopodobniej baloty wsadzone.
Sam raz. O, ładowareczka, jaka to jest ładowarka? New Holland.
New Holland.
Oczywiście, yy, Matis Szef, musi być rejestracja, dopłacony tysiąc do, do zarejestrowania i, i rejestracja customowa. Chałupka, eleganckie żywopłoty. Nawet zobaczcie, samochody to są dwa. Zobacz. Dobra, ty, Matis, ale powiedz mi taką jedną kwestię. Bo te maszyny są wielkie i w ogóle. No ale te bramy to takie malusie. Jak tu przejechać?
One się tam normalnie mieszczą, tam normalnie przejeżdżam bez żadnego problemu, nawet nie zahaczą.
Na kultywatorem na przykład?
Też nie.
No ale jakby tak szczepić dwie przyczepy, to może było mi ciężko się złamać. A czekaj, a kultywatory jakie one? Co, on się mieści w tą bramę?
No, może Nika poczepi zaraz ciągnik i zobaczyć.
No, chyba będę musiała to sprawdzić, ale dobra, obejdźmy dalej gospodarstwo. Tu mamy co? E, paszowóz elegancki, samojezdny. E, dalej. O, beczka na mleko z, z ciężaróweczką. Tu krówki, ile krówek? trzydzieści. Ale kurczę, głodne, na zdechnięciu, jak ona marnie wygląda, popatrz. Niezadbane, nie...
Na mięso leci.
Nie za... Ta, na mięso będziesz miał mięso, jak ona nie nakarmiona.
Ona jedzie do rzeźni za niedługo.
Eee. O Jezu, to taki się, to się wytnie, to się wytnie, widzowie. O, firaneczka elegancka, ale co tutaj trawę tak wygoliło? Trawy nie ma.
Bo biegały bez ogrody wcześniej i po prostu zżarły wszystko.
I co, i to, to tyle, nie? To już chyba wszystko obejrzeliśmy tutaj.
Nie, jeszcze jest jedno, jest jeszcze jeden budyneczek za, kisz-, za silosem od kiszonki.
A, tam!
Malutki.
W tą stronę tutaj, tak?
Mhm.
No i co tutaj jest?
To, co jest najciekawsze.
Dobra, otwieramy. Otwieramy wieżeja. O, no właśnie, czegoś mi tu brakowało, kurczę. Co tutaj mamy? New Hollandzik piękny, ile on ma koni?
Coś koło czterysta trzydzieści?
No to tak nie, nie za mało, nie za dużo. Fędzior.
czterysta dwadzieścia?
Fędzior mój ulubiony, to to wiem, to jest tysiączka, nie? Tak?
No.
Nie, dziewięćset czterdzieści dwa. To jest dziewięćsetka z y, lepszym wariantem silnikowym.
No.
Eee, klas dziewięćset sześćdziesiąt Axion.
Największy ciągnik.
No super. To jest, to jest największy ciągnik na gospodarstwie?
No.
Tak, to ile on ma koni? Czekaj, ja zobaczę. Ej, zobaczmy, jaki on ma. Który to jest klas?
A nie. Nie, klas. No, klas największy.
A, on jest na gąsienicach w ogóle. To czekaj, on ma koni czterysta czterdzieści pięć, o cholera.
No.
Ej, Fędzior ma czterysta piętnaście, New Holland ma czterysta trzydzieści pięć i jeszcze jest y, Valtra trzysta pięć.
Valtra to ona jest do przyczep.
A no to w sam raz. Kurczę, żeby każdy na gospodarstwie miał ciągnik do przyczep trzysta pięć koni. Ja nie mogę. Nieźle. Ej, dobra, to tu już chyba mamy wszystko. A jeszcze pola. Gdzie masz pola? Cholera.
O, pól to jest dużo.
Tu wszystkie są twoje pola.
Nie, nie wszystkie, te, prawie wszystkie większe to są moje pola.
O ja pierdzielę, to wszystko obrobić to ja nie wiem. To, to cholera może strzelić, to, to wszystko ogarnąć. Ja nie mogę. No poczekaj, a gdzie jest jeszcze ten, ten właściwy wyjazd, o którym mówiłeś? Tutaj, tak?
Na prawo, na prawo.
O tu.
Mhm. Tak, ten. I na lewo się jedzie?
Nie no. No. A, i tu drogą polną, tak? I tam, tam można dojechać do tego.
Mm, tak.
Kurczę, no.
I tam można dojechać do głównej drogi. Chyba że chce Janik jeszcze na prawo, to może pojechać na jedno z większych pól, może dojechać później.
No to pola to już tam każdy wie, jak wyglądają. No ale podsumowując ogólnie, moim zdaniem y, bardzo ładna gospodareczka, podoba mi się bardzo. Y, może jak widzowie będą chcieli, kiedyś tu gościnnie u Matiza zagościmy, pomożemy w jakichś pracach polowych czy coś. W ogóle,
O, akcja kiszonka na parę osób.
no to, to by było fajnie, tym bardziej, że właśnie cały ten save, z tego co Matiz mówi, jest zrobiony bez jakichkolwiek modyfikacji, więc można byłoby coś ogarnąć. Eee, kolejna sprawa to jest taka, widzowie, jeżeli eee, podoba wam się taka sprawa, eee, chcielibyście widzieć więcej takich odcineczków eee, z odwiedzania gospodarstw widzów, eee, Serdecznie zapraszam do kontaktu na Discordzie, możemy się dogadać, jeżeli ktoś ma coś fajnego do pokazania, tylko najlepiej by było, jakby to była podstawka bez jakichś modów czy coś, albo jakieś tam podstawowe modziki z ModHuba. Eee, no i będziemy, będziemy zwiedzać. No a na dzisiaj to już będzie tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcineczkach, papatki.